Audycja powstała z okazji obchodów stulecia powrotu Lidzbarka do Polski.
Gość Radia 7.
Dzień dobry Państwu, witam w audycji Gość Radia 7, Adam Ejnik, a moim gościem jest dyrektor Welskiego Parku Krajobrazowego, pan Krzysztof Główczyński. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Spotkaliśmy się z okazji 100. rocznicy powrotu Lidzbarka do macierzy, promujemy Lidzbark. No i chciałbym też usłyszeć pewne historie związane z Welskim Parkiem Krajobrazowym. O tym miejscu rozmawialiśmy już kilka razy. Mówiliśmy, jak jest czarujące, że to taki przedsionek chyba raju. Czuje się pan jak w raju?
Na pewno tak. Nasz region jest predestynowany do tego, żeby pokazywać te nasze piękno. Szczególnie jeżeli spojrzymy na mapę województwa warmińsko-mazurskiego, to widać ten ciężar po stronie zachodniej, południowo-zachodniej, gdzie w gminie Lidzbark stykają się dwa parki krajobrazowe. Welski, który ja reprezentuję, i Górznieńsko-Lidzbarski. Nieco powyżej jest park krajobrazowy Pojezierza Iławskiego. Jeżeli się spojrzy dalej na mapę, to dopiero Mazurski Park, który w okolicach Szczytna się zaczyna. No i na północy Elbląski Park i na samym wschodzie Park Puszczy Romińskiej.
Czyli Lidzbark ma szczęście, otulają go dwa piękne parki krajobrazowe i ten Welski, którego pan jest dyrektorem, właśnie, to chyba nie jest daleka historia. On powstał nie tak bardzo, bardzo dawno.
Może zacznę w ten sposób, że pierwszy park krajobrazowy w Polsce powstał w 1976 roku. Był to czas, kiedy takie oddolne inicjatywy powodowały, że wyszukiwano szczególne obszary i jeszcze bez podstaw prawnych tworzono, wydzielano rejon, gdzie przyroda, gdzie szczególne walory predestynowały ten obszar do utworzenia takiej formy, która obecnie przyjęła nazwę Parku Krajobrazowego. Natomiast wówczas nie było jeszcze ustawowych przepisów. Na przykład Górznieńsko-Lidzbarski Park po sąsiedzku powstał na podstawie ustawy o ochronie środowiska. I dawna otulina Górznieńsko-Lidzbarskiego Parku została przydzielona, wydzielona i utworzono następnie Welski Park Krajobrazowy. Ale wcześniej nastąpiło coś takiego jak chęć przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. I wówczas na podstawie tych warunków przedakcesyjnych Polska została zobowiązana do tworzenia takiej formy ochrony przyrody. Utworzono ustawę o ochronie przyrody, która zdefiniowała pojęcie parku krajobrazowego i wówczas to był ten moment, kiedy w Polsce powstało najwięcej parków krajobrazowych. Welski Park Krajobrazowy powstał już na podstawie tej nowej ustawy.
A ma pan takie informacje, skąd wyszła taka inicjatywa, że ten teren trzeba koniecznie zrobić parkiem?
Inicjatywa była po stronie województwa toruńskiego. Tam była grupa ludzi zainteresowanych tym, żeby w tym rejonie powstał park krajobrazowy i oni wywarli wpływ na ówczesnego wojewodę Ciechanowskiego i pod kierownictwem ówczesnej konserwator przyrody, pani Hanny Chiczewskiej, dążono do tego, żeby wyznaczyć obszar chroniony w naszym rejonie. I wpływ Torunia był na tyle silny, że powstał właśnie Górznieńsko-Lidzbarski Park Krajobrazowy z olbrzymią otuliną. Następnie właśnie zobowiązanie rządu wobec przepisów Unii Europejskiej spowodowało, że poszukiwano miejsc, gdzie można było utworzyć kolejne parki, żeby spełnić warunki przedakcesyjne. I wówczas padło na otulinę, dawną otulinę GLPK. I z tej otuliny utworzono Welski Park Krajobrazowy, korygując nieco granice.
Przybliży nam pan definicję otuliny. Co to takiego? To jest wszystko, co na obrzeżach, tak, parku?
No więc właśnie otulina to jest takie pojęcie bardzo enigmatyczne, które nie wnosi nic konkretnego w ochronę przyrody, bo definicja parku krajobrazowego mówi, że tworzy się park, a wokół niego otulinę. Z tym, że wówczas ustawodawca nie wniósł żadnych szczegółów, żadnych konkretów. I w momencie, kiedy nastąpiła reforma administracyjna i Lidzbark znalazł się w województwie warmińsko-mazurskim, tamtejsza pani konserwator przyrody Postanowiła, żeby tworzone wówczas obszary chronionego krajobrazu były jednocześnie otulinami parków krajobrazowych. I w ten sposób wokół Welskiego Parku utworzono obszary chronionego krajobrazu, które jednocześnie stanowią otulinę parku krajobrazowego.
Panie dyrektorze, jak Welski Park Krajobrazowy wyglądał na początku?
Początkowo zaczynaliśmy w bardzo skromnych warunkach. W dawnej siedzibie po kombinacie PGR Lidzbark nasza dyrekcja przejęła trzy pomieszczenia i tam czterech pracowników przystępowało do pierwszej pracy. Zapoznawaliśmy się z przepisami, zaczynaliśmy współpracę z samorządami. Tak jak mówiłem, siedziba bardzo skromna. Dzięki współpracy z gminą Lidzbark została przeniesiona do miejscowości Jeleń. Tutaj początkowo naprawdę też było bardzo skromnie, ale stopniowo przez poszczególne lata wyremontowaliśmy budynek, zagospodarowaliśmy otoczenie, stworzyliśmy Muzeum Etnograficzne, a równolegle tworzyliśmy Muzeum Przyrody, które początkowo mieściło się w piwnicach przedszkola w mieście, a po wyremontowaniu siedziby w Jeleniu przenieśliśmy eksponaty przyrodnicze do jednej siedziby. W tej chwili jest to logistycznie o wiele łatwiej do prowadzenia takiej instytucji.
Co można tam zobaczyć, panie dyrektorze, w tych muzeach?
W muzeach mamy bardzo ciekawe eksponaty przyrodnicze, które był moment, ilość i różnorodność tych eksponatów była największa w województwie. W tej chwili powstały większe muzea przyrodnicze. Niemniej jednak my dysponujemy tą salą, która początkowo miała służyć edukacji ekologicznej, edukacji młodzieży, ale właśnie pod wpływem tych wzajemnych relacji z samorządem doszliśmy do wniosku, że wzmocnimy nieco ten akcent turystyczny i zaczęliśmy promować te nasze muzea jako jedną z form, jedną z atrakcji turystycznych. Z myślą o młodzieży tworzymy aktualnie biwakowisko, gdzie będzie możliwość postawienia namiotów. Jest przygotowywana wiata ogniskowa, gdzie będzie można prowadzić szkolenia i jednocześnie spożywać posiłki, a obok będzie miejsce, gdzie w małej kuchence można będzie przygotować posiłki, obok będzie pomieszczenie socjalne, łazienka, prysznic i tak dalej.
Panie dyrektorze, mówił tutaj pan o wielu inwestycjach. Musicie współpracować z różnymi gminami, bo Welski Park Krajobrazowy, na jego terenie jest wiele gmin. Jak ta współpraca się układa? Jak się pracuje, jak się współpracuje z samorządami?
Welski Park położony jest na terenie czterech gmin. Siedziba jest na terenie gminy Lidzbark i tu właśnie ścisła współpraca z kolejnymi burmistrzami zaowocowała wieloma inicjatywami. Również w gminie Rybno znakomita współpraca, czy w gminie Grodziczno, czy z Płośnicą, z samorządami mamy wypracowane formy współpracy i mogę powiedzieć jedno, że nawet współpraca zagraniczna między gminą Rybno czy gminą Lidzbark powstawała również przez współpracę czy wzajemne relacje z naszym parkiem krajobrazowym.
I takiej współpracy życzę ciągle, żeby ona trwała i żeby się rozwijała. Panie dyrektorze, bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Spotkaliśmy się z okazji 100. rocznicy powrotu Lidzbarka do macierzy i moim gościem był dyrektor Welskiego Parku Krajobrazowego pan Krzysztof Główczyński. Była to audycja Gość Radia 7, Adam Ejnik. Do usłyszenia.
Audycja powstała z okazji obchodów stulecia powrotu Lidzbarka do Polski.
Radio 7.